I po coście się bili? Potrząsali głową. A żołnierz odpowiedział, bośmy dali słowo, a jesteśmy z takiego narodu, co słowa, choćby zdychał, nie złamie. Sczeźnie, a dochowa. A o coście się bili? A żołnierz powiedział, żeby świat się nauczył, żeby o tym wiedział, by wspomniał sobie kiedyś, może za lat tysiąc, że umiałem dotrzymać, com umiał poprzysiąc. I jak tu nam tłumaczyć, co honor kupiecki, co kupiecki rozsądek, co upór szlachecki? Gdy lepsza ustępliwość wobec konieczności, która słowa przekręca i podpisy mota, gdy jesteśmy z narodu, który myśli prościej, myśli, słowo się rzekło, mogiłka u płota. U nas słowo się rzekło, już my zniewoleni, bo myśmy barbarzyńcy, a nie dżentelmeni. Nie myśmy wynaleźli gentleman's agreement. U nas jedno, rachunek, wiara i sentyment. I każdy, kto się uprze, w pole nas wywiedzie i zobaczy w nieszczęściu i wyszydzi w biedzie. Ha, wywiedli nas w pole, w pole gorzkiej chwały, a nie wiedzą, że większa dla nich samych strata. Te ręce, które dla nas mogiły kopały, pogrzebały w mogile wszystek honor świata. Słowo niedotrzymane, strzęp marnego świstka. Pociecha dla nas mała, duma dla nas wszystka.